Wyprawa kładowa, grudniowa, znowu następna. Mój Can Amik zmienił właściciela, tu jest nowy właściciel. Żeby się dobrze spisywał. Jedziemy na wyprawę.
No i niestety z wyprawy wyszły nici. Może nie do końca, ale zdecydowaliśmy się, że jedziemy do Krzywej. A ze względu na to, że padający mocno deszcz uniemożliwił nam dalszą jazdę. A w tej Krzywie też fajna zabawa. Zresztą zobaczcie sami, ocencie popisy naszych kolegów. Zając testuje Mavericka. To jest auto właśnie do takiego z czegoś stworzone. UTV to lubi prędkość i szybkość. My wjeżdżamy w Krzywą. Krzywa to taki teren niezamieszkały. Jest to teren państwowy.
Zmiana?
Obok jest wysypisko śmieci, także tam jeździmy i upalamy te nasze sprzęty. Widać, jakie tu są porobione dziury i kolejny. Nie tylko od quadów, ale tak samo od jeepów.
Chciałem przemówić do pani cesarzowej, że jak dzwoni i się nic nie dzieje, że mówiła spokojnie, uśmiechniętym głosem, bo się przestraszyłem. Dziękuję. Więcej optymizmu.
Jak się podobają nasze tereny? Lala.
No jedziemy dalej. Testujemy nasze sprzęty w takich warunkach skrajnych, bym powiedział. Tu mamy taką przejazd przez taką głęboką kalafę. Nie każdy quadowiec jest w stanie przez nią przejechać, ale dla Marka nie ma rzeczy niemożliwych. Zresztą na takim sprzęcie trudno mu się dziwić. Walczy do końca. Pięknie. Krzywa podzielona jest na wąwozy. To jest pierwszy wąwóz, w którym przez lata zostały stworzone przez offroadowców różne techniczne zjazdy, podjazdy. Przez to ta Krzywa i ten teren stał się bardzo ciekawy offroadowo i dużo ludzi tutaj uprawia tą szaleńczą jazdę.
Zając źle obliczył wyjazd pod górkę i uderzył prawym kołem w drzewo.
To zjeżdżasz w dół?
Teraz próbuje wyciągnąć linę z wyciągarki, ale ją tak pozawiązywał, że zanim to odwiąże, zjedzie pewnie w dół.
No widzę! Nagrywam! Nagrywam! O! Dobra! Puść linę, puść!
Ale próba numer 2. Udana poprawnie. Pięknie. Wjeżdżamy na łąkę. Oczywiście Malinka się gdzieś tam wkopał po drodze.
To tą kamerę będzie czyścić. Jest błoto. Jest błoto. Nie możliwe.
O, tu mamy wąwóz numer 2. Czyli taki też fajny, techniczny, zrobiony przejazd między drzewami. I z tego wąwozu zjeżdża się do następnego. I tak tam się jeździ. Próbuje wytrzymałości naszych sprzętów. Ktoś kiedyś mieszkał, nawet dom jest, ale już jest opustoszały, nikogo tam nie ma. Przejazd przez jeepy zrobiony. Oczywiście woda zalała i w tej chwili rzadko który quad tą kalafę pokonuje.
Ta kalafa jest nie do pokonania. Jedynie co, to jakiś taki na wielkich kołach mógłby to zrobić. Rafał patrzy z podziwem, mówi, teraz moja kolej będzie. To by było na tyle. Ja tak myślę, kolego, że ty się pominął z powołaniem, ty powinien zostać pływakiem.
To jest poświęcenie. To jest poświęcenie. Co pan sądzi o tych wariatach z Podbeskidzia?
Myślę, że jazda quadem i morsowanie to nie jest dobry pomysł.
No i tak sobie jeździmy po tych naszych terenach, po tej naszej krzywej koło Bielska Białej. A pytanie, skąd się wzięła Krzywa?
Zmarnowane.
Odpowiadam, Krzywa wzięła się stąd, że ta rzeczka, którą tam, ten potok, w którym właśnie teraz wjeżdżamy, to jest Krzywka. Tak się nazywa. Ten strumyk, potok. Jeżeli się Wam podoba nasz teren, zapraszamy do nas serdecznie. Już grupa z Piotrkowa była, odwiedziła nas. Fajnie jest, jakby było trochę więcej tych sprzętów. Wtedy można by było zrobić jakieś tam próby sprawnościowe, przejazdy.
Autostrada.
Można zrobić ognisko. Że jest co robić. W tej chwili wjeżdżamy do trzeciego wąwozu. Jest to najdłuższy z tych wszystkich wąwozów, w których byliśmy. Ma on około 1 kilometra długości.
To dzisiaj jest strasznie ślisko. Nie ryzykowałbym.
Jest to wąwóz bardzo lubiany przez grupę motocrossowców ze względu na dużą liczbę podjazdów, dość stromych, jak widać z filmu.
Panie, coś pan to zrobił.
Zając nie wyjechał.
Zając zrobił nowy tor.
Jeżeli się Wam podoba film, dajcie lajka i subskrybujcie mój kanał. I do zobaczenia na traku.